Witajcie, zapraszam do rozkładu. Masz wiadomość. No, odbierz sobie tą wiadomość, co tutaj Wszechświat chce Ci przekazać w tym momencie, co masz usłyszeć, co jest ważne, potrzebne, pożyteczne dla Ciebie. No, weźcie to tak najlepiej. Trzy pudełeczka są. Wybierzcie sobie jedno z pudełeczek i tu będzie dla Ciebie wiadomość na ten czas. Krótki przekaz, ja już zaczynam. Pamiętamy, no, bierzemy to tak, jak czujemy. A jeśli nie czujemy, to nie bierzemy nic tutaj na siłę, więc proszę o takie zdrowe podejście, bo to wiecie, rozkład ogólny, więc tak może nie z każdym, no bo nie zawsze to rozkłady z, z każdym z nas rezonują, także mm, proszę o tym pamiętać. I co? I ja zaczynam od czerwonego pudełeczka. Jaka tu jest wiadomość y, dla Was, dla Ciebie mm, na ten czas. No i co? Dziękuję też Wam za komentarze. Piszcie te komentarze, lubię je czytać i mm, fajne rzeczy piszecie, więc też zachęcam do tego, aby je pisać. No dobra, zaczynam od pudełeczka czerwonego dla tej grupy. Jaka tutaj jest wiadomość dla Was? Co masz usłyszeć? Ale piękna wiadomość. Miłosna sprawa tutaj się zadziewa. Gdzieś masz miłość wokół ciebie, miłość w tobie, miłość wokół ciebie, miłosno, cieplutko, tutaj tak jest, miłosna atmosfera. Jest gdzieś człowiek, <clears throat> który bardzo cię kocha, bardzo jakoś jest mu tak dobrze przy tobie, dobrze mu z tobą i wiesz co? I on ma z tym też jakiś taki problemik, ma, ma tutaj z jednej strony cudowne uczucia do ciebie, ale one niosą ze sobą jakiś dyskomfort, bo ten człowieczek może tutaj przed tobą ukrywać to, że jesteś tak wspaniała, że jest mu z tobą tak cudownie. Po prostu masz, um, masz taką hmm, miłosną duszę, um, bardzo dobrego przyjaciela, kompana do spotkań, do, do rozmów, kogoś, z kim czujesz się bardzo dobrze i razem sobie tak fajnie, tak sobie płyniecie, tak się potraficie cieszyć tym czasem. Też jakby było to gdzieś tak głęboko osadzone w was obojgu energetycznie i co? I fajne możecie mieć jeszcze w najbliższej przyszłości chwilę, bo tutaj pokazane są takie, takie spotkania, takie, to nie musi być, wiesz, długie ani częste, to mogą być takie mm, po prostu chwile. Macie jakieś chwile, chwile radości, chwile szczęścia. W tych chwilach jest miłość, jest uczucie. No i tak, yy, Ten ktoś może się z tym trochę skrywać, nie tak nie za bardzo macie ochotę wyznawać to, tak żebyś to widziała, więc on może się tak trochę z tym mm, kamuflować, bo jest mu niezręcznie w tej sytuacji, <clears throat> bo tak jakby on chciałby z tobą dużo, dużo więcej by z tobą chciał, takich spotkanek, takiego przytulanka, jakiegoś spędzania razem czasu, ale nie bardzo na ten moment może sobie na to pozwolić, więc jest taka informacja, cieszmy się z tego, co mamy, z tego, jak jest, bo jest pięknie, jest kolorowo, jest pozytywnie. Masz, um, masz taką duszę, która cały czas jest przy tobie, um, dobrze wam razem i jest tutaj wzajemność wokół was, pomiędzy wami, coś jest takiego ciepłego, co was łączy i to jest piękne. I tutaj też jakby karty chcą zwrócić Ci na to uwagę, bo być może Ty albo go jakby nie zauważasz, albo nie zdajesz sobie tak do końca sprawy, że to, że on jest cały czas przy Tobie, że jest takim, mm, takim misiaczkiem. Tutaj ktoś dla Ciebie jest, a Ty dla niego i tak się razem tulicie energetycznie i tak sobie pomagacie. Ale też mam wrażenie, że sporo tutaj zadziewa się w ciszy, że nie wszystko jest tak, tak okazywane, tak mówione pomiędzy wami, ale w sumie jest piękna przyjaźń, jest taka e, głęboka emocja, która was oboje łączy i wy musicie jakby sobie e, w tym wszystkim poradzić, odnajdywać się, bo, no bo nie, być może nie jesteście w relacji, albo to jest jakaś taka świeża relacja, może taka niezobowiązująca, albo nie za bardzo mająca perspektywy rozwoju, no różnie to może być. Jest po prostu jakaś, jakaś trudność, jakaś niewygoda w tym. No ale co, wiadomość jest taka, że masz wiedzieć, że są uczucia, jest miłość. To jest fajne, tego się trzymajcie, bo, bo miłość jest ważna. Dobrze, teraz co? Druga grupa. Jaka jest dla Was wiadomość? To takie złotawe to pudełeczko, jest takie błyszczące złoto, złoto-czarne. Yy, jaka jest dla Was wiadomość, co masz usłyszeć na ten czas? Co tutaj jest dla Ciebie? Ktoś Ci się przygląda, masz jakąś obserwatorkę, obserwatora, no człowieka, który gdzieś tam patrzy, co Ty robisz, jak Ty robisz.
Jak ty się zachowujesz? Może tak gdzieś z boczku się przyglądać jakiejś twojej relacji, twojej przyjaźni, jakiejś twojej więzi, więc weźcie sobie też to, tak jak, jeśli tak oczywiście czujecie, że może być w waszej sytuacji, bo to nie musi być dla wszystkich. Tutaj też jest pokazana taka mm, chwila zastanowienia się, takiej zadumy, co ja mam z tym zrobić, co ja mam z tym zrobić. I ty się zastanawiasz, i ten drugi człowiek się zastanawia, tak nam jest razem dobrze, tak cudownie, tak rozkosznie, pozytywnie. Fajna znajomość, a tu co, trzeba ją zakończyć? Ona nie rokuje, ona nie może się rozwijać, to nie jest relacja, to nie jest jakiś, nie wiem, taki związek oficjalny, który e, mógłby się tutaj jakby rozbudowywać, moglibyśmy nad nim pracować, inwestować w niego. No tutaj się to tak nie pokazuje. Fajnie nam jest, zatrzymaliśmy się gdzieś na sobie, dosyć tak się zrobiło przyjemnie, pozytywnie, jakbyście wy oboje mieli jakąś taką e, odskocznię, mieli siebie. Być może jesteście gdzieś tam w tej swojej codzienności samotni albo nieszczęśliwi. I tutaj jest to, to spotkanie takie, ta chwila, ten, ten czas, ten ktoś, z kim masz bardzo dobry kontakt. I obie strony czują się w tym dobrze, ale to ma jakieś granice, to, to gdzieś nie ma przyszłości ta relacja. Ona może być chwilowa, może być przelotna. Więc to jest dla Was informacja, żeby tutaj jakby nie, nie rozbudzać tych swoich fantazji, nadziei na to, że, że my będziemy w jakimś oficjalnym czy długoterminowym związku, bo tutaj jest pokazane coś, co jest nam obojgu bardzo potrzebne, ale nie jesteśmy zdecydowani, my nie jesteśmy dojrzali, nie? Jakby to nie, nie ma jeszcze takiego przygotowania na to. Niektórzy z Was mogą właśnie na swojej drodze w najbliższym czasie spotkać takiego człowieka, który zaciekawi mnie, zainspiruje, ja się gdzieś tam zatrzymam, spędzę z nim chwilę, ale albo on się będzie tak ode mnie dystansował, będzie mi tak udzielał siebie, tak będzie mi wydzielał, dawał po skraweczku, tak i to nie będzie zbyt fajne, a, a coś fajnego jest pomiędzy nami, a dlaczego on mi tutaj tak, tak daje, tak daje siebie, tu masz łyżeczkę jedną, tutaj pół łyżeczki, więcej nie dostaniesz, bo się zachłyśniesz. Taki ktoś może być, albo ty tego kogoś, bo to może działać w dwie strony, że no poznajesz osobę, bo tu, tu mi tak jakimś, nie wiem, przelotna znajomość, przelotny romans, y, potencjalni jacyś, nie wiem, kochankowie chwilowi, którzy są w jakimś biegu życiowym, w jakimś pędzie, ale oni się tylko na chwilę ze sobą zatrzymują i w tej chwili łapią coś fajnego, coś pozytywnego i tam się dobrze, dobrze czują, chcieliby się zatrzymać, spędzić dłużej jakiś czas, Ale nie są gotowi, nie są dojrzali. Człowiek mówi, nie, ja pędzę dalej, ja nie mam w sobie takiego przekonania, że ja się mam zatrzymać w tym miejscu, w tej relacji, muszę iść dalej, chociaż sam do końca nie wiem gdzie, jeszcze nie jest to we mnie takie jasne, czego chcę, ale jesteśmy na etapie takiego dojrzewania, poznawania siebie, takiego szukania, od-, odnajdywania też samego siebie. I tutaj też taka e, przelotna znajomość, gdzie oboje możecie czuć się tak e, podobnie, ale to nie jest takie obiecujące, to nie jest rozwojowe, masz to wiedzieć, więc wziąć z tego to, co to daje na dany moment, bo może być na przykład jedno spotkanie, no coś takiego krótkiego, no albo więcej, ale to na tym się nie buduje, na tym się nie zostaje, tak, bo tutaj nie za bardzo e, jest na to opcja w tym czasie. No, bo ten człowiek albo ty to tak sobie też jesteście jeszcze nie, nieokreśleni. Czy ja bardziej chcę się skupić na tych swoich rzeczach materialnych, czy na jakiejś karierze pracy, czy na innej relacji, czy na kimś innym. No, takie tu są jeszcze gdybania. No dobrze. I bierzemy to trzecie pudełeczko. Co my tutaj mamy dla Was? Jaka dla Was jest wiadomość? To jest takie różowe w kropeczki. Co to za wiadomość dla Was na ten czas? Ależ pięknie, taka, wiecie co, taka prawdziwa wiosna, a Ty nie chcesz jej wpuścić do siebie. Przychodzi wiosna, stuka do Ciebie, puk, puk w okieneczko. Otwórz mi, ale ja się boję, ale ja nie wiem, czy jestem gotowa, nie wiem, czy ja chcę tutaj tego, tego człowieka. Macie takie cudowne nowości, tak jakby te ziareneczka, które kiedyś były posiane, one teraz zaczynają kiełkować i tak Was chcę zapraszać. Proszę, zobacz, ile tu masz opcji. Tu możesz kogoś poznać, to możesz zrobić, poznać, tutaj jakaś relacja, tu jakiś człowiek. No generalnie jest takie otwarcie się na miłość, na fajne związki, na bardzo fajne przyjaźnie. Takie przychodzą energie. Ale Ty się pokazujesz trochę taka, taka pokręcona, taka gdzieś e, przytrzymywana i, i masz jakieś wymówki, bo może pojawić się na Twojej drodze człowiek i to nawet nie jeden, po prostu okazje, sytuacje, które Cię zapraszają. Przyjdź, chodź, skorzystaj, spróbuj. A Ty mówisz tak, no dobra, raz pójdę, spróbuję.
Drugi raz nie, mówię, że coś mi jakoś, nie wiem, dzisiaj to nie pójdę, nie czuję się za dobrze. Tak jakbyś ty gdzieś e, trochę miała energii, zwróćcie uwagę, czy jesteś takim męczennikiem swoim, gdzie, który jeszcze się tak do końca nie wygrzebał z czegoś. To to energię jakby wszechświat tutaj chce ci pomóc porzucić, chce cię uwolnić, chce cię wyzwolić, dać ci takie szanse właśnie na, na budowanie fajnych przyjaźni, na fajne znajomości, na, na poznawanie, na odkrywanie też um, nowych, nowych lądów, nowych znajomości, ale też samej siebie. Nowe początki cudowne tutaj się pchają do ciebie, a ty się pokazujesz taka uwikłana w coś, przytrzymywana gdzieś, więc albo cię zatrzymuje, a wiem, jeszcze niektórych zatrzymuje sytuacja. <clears throat> Macie specyficzną sytuację, jeśli chodzi o pracę, o jakieś bezpieczeństwo materialne, o coś, co znasz, co jest ci znajome, pewne i ty nie chcesz widzieć, aj, przychodzi miłość do ciebie, przychodzi do ciebie propozycja, szansa, człowiek z miłością. A ty mówisz, nie, nie teraz, proszę, nie teraz, bo ja muszę tutaj gdzieś zostać w czymś, muszę się zająć tą pracą, muszę się poświęcić bardziej czemuś innemu. I ty tak bardzo nie chcesz widzieć tego człowieka, tej miłości, ale to zaczyna być czuć, to jest takie mięciutkie, takie cieplutkie, takie pozytywne. A ty z takim mm, jakimś swoim wewnętrznym uporem, z jakimś takim brakiem przekonania, brakiem wiary, gdzieś tam zostajesz, tak się bronisz przed tym i mówisz, nie, ja sobie muszę tutaj najpierw swoje sprawy zorganizować. Tak jakby niektórych z Was może rzeczywiście przytrzymywać praca, odpowiedzialność za jakiś projekt, za jakąś sytuację przed tym, aby móc rzucić się w wir miłości, aby móc iść za głosem serca. Posłuchaj swojego serca, ja nie mogę go teraz posłuchać, ja nie chcę go teraz słuchać, bo mówi mi jakieś głupoty, a ja się mam skupić na czymś innym. No, tutaj są takie trochę dylematy w tej opcji, ale mm, ty tak nie, mm, nie chcesz iść tym sercem, nie chcesz z nim rozmawiać, nie chcesz z nim współgrać, gdzieś czujesz się bezpieczniej z tym, co, co widzisz, co, co masz namacalne, w czym jesteś, za co jesteś sama odpowiedzialna, co możesz stworzyć bez drugiego człowieka. Jakby to jest dla ciebie pewniejsze, lepsze w tej sytuacji i ta miłość gdzieś, ona mm, gdzieś tak krąży wokół ciebie, takie fajne energie, to są słodkie takie wibracje.
No, być może w pewnym momencie otworzycie oczy, jakoś się tak trochę wyzwolicie, trochę wypuścicie, ale to jest pokazane z takim oporem. Ale też jakby ten kielich tutaj się tak manifestował przed twoimi oczami, na twojej drodze, tak uparcie. On przychodzi, pojawia się, stoi, czeka, krąży, daje o sobie znać, tutaj cię tak zalewa, zalewa, zamacza cię tą wodą, a ty och nie, no nie zauważam, nie widzę, opieram się, bo ja mam tyle rzeczy tutaj innych, mm, których się czuję bezpiecznie, pewniej, za które jestem odpowiedzialna. Także też jest tutaj taka energia o Was samych, jakbyście szukali, nie wiem, wymówek, usprawiedliwień, unikali czegoś, bali się miłości, boję się miłości, nie jestem przekonana do czegoś w tym czasie, nie jestem gotowa, to niedobry moment, to nie jest sytuacja dla mnie teraz, bo ja mam inne sprawy, jestem czymś innym zajęta, czymś innym pochłonięta, gdzieś mnie coś lub ktoś trzyma. A tu proszę, a tu miłość przychodzi na drodze. No, pewne sprawy dla Was tutaj mogą się zadziewać tak równolegle, ale to są fajne wibracje, fajne szanse, fajne okazje, takie do rozkwitu, do rozwoju, do nowości. No. No dobra, więc weźcie sobie to tak, jak Wam tam pasuje, jak z Wami rezonuje, zróbcie jak uważacie w tych sytuacjach dylematu. Oczywiście słuchajcie siebie. Dobrze, no to co, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.